Siemaneczko, witam Was na kolejnym vlogu. To jest vlog kręcony z ręki numer 2. Jak widzieliście na wcześniejszym, pokazałem Wam omłot pszenicy ojcistej PG102, wynik rewelacja 9,5 tony z hektara. Teraz jesteśmy na polu, gdzie kosiliśmy wczoraj do późnych godzin pszenicę ozimą Euforię. Wynik rewelacja z różnych pól 9800, 9,94 tony z hektara na kolejnym polu, także no wyniki rewelacyjne, nie przebiliśmy jeszcze dziesiątki, ale myślę, że to tylko kwestia czasu. No i co? Euforię w tej lokalizacji muciliśmy i od razu nie jest tutaj zbierana słoma, tylko cięta. Także te resztki pożniwne są tu na tym polu pocięte i u nas w naszym przypadku na resztki pożniwne po żniwach stosujemy albo azot, albo wapnowanie. Tutaj na podstawie analizy gleby robimy wapnowanie w celu podbicia troszeczkę pH, bo są miejsca, gdzie jest troszeczkę słabsze. No i w takim celu, żeby te resztki pożniwne nam się też lepiej rozkładały. No i od razu po wapnowaniu następuje talerzowanie, które Wam za chwilę pokażę. No i obligatoryjnie na każdym polu też wykonujemy głęboszowanie ścieżek. Zaraz Wam pokażę głęboszowanie ścieżek na starych lemieszach. No i niestety pomimo tych opadów, które mieliśmy, w ścieżkach jest tak twardo, że na starych lemieszach niestety nie mógł jechać, ale operator już pojechał teraz na warsztat, będzie wymieniał na nowe lemiesze, no i zobaczymy, czy coś nam to da, no bo jest naprawdę bardzo twardo. Tak wyglądała stara robota na starych lemieszach. Praktycznie nam się ten głębosz ślizgał po powierzchni. A w dalszej części filmu zobaczycie, jak to wygląda na nowych. Całkiem inna robota. No teraz to idzie elegancko.
Zobaczcie, wapno już jest równomiernie rozrzucone na resztki pożniwne. Teraz przyjdzie talerzuwa, elegancko nam wszystko rozdrobni i wymiesza. Odnośnie wapna stosujemy tutaj wapno Kujawit 2 tony na hektar. Następnie w tych miejscach, gdzie po analizie wyszło, że to pH jest słabsze, dokładamy jeszcze tonę, czyli 3 tony na hektar. No i odnośnie tego wapnowania, no to jeżeli chcecie u siebie w gospodarstwie ustalić potrzeby wapnowania, to musicie oczywiście najpierw zrobić analizy gleby i później z tymi wynikami te wyniki musicie odnieść do takich dwóch tabel. Ja Wam te tabele teraz przedstawię za chwilę i pierwsza tabela to będzie taka, na której będzie ocena potrzeb wapnowania gleb i tam musicie sobie wasz wynik w tej tabeli znaleźć i wskazać, jaka kategoria agronomiczna gleby u Was występuje. No i wtedy po tej, jeżeli tam odnajdziecie swój wynik na tej tabelce, to następną tabelką będzie ustalenie dawki wapnowania. I ta dawka wapnowania też w zależności od tego, od kategorii gleby, tam będziecie mieli dawkę wapna na gruntach ornych w tonach CaO na 1 hektar. No ale jeszcze musicie pamiętać o tym, że wapno ma swoją reaktywność. My tutaj dajemy akurat wapno węglanowe 50, także 50%, także tutaj jeżeli chcemy tą dawkę mieć, no to musimy pomnożyć to razy 2. Korzystając z tej tabelki, którą Wam tutaj teraz zamieszczam, musicie ocenić sobie potrzeby wapnowania na glebach w Waszym gospodarstwie. I do tego niezbędny jest wynik badania gleby i na przykład powiedzmy, że uzyskaliście wynik 5,7 pH i jest to gleba średnia. No i odszukujecie sobie ten wynik i wychodzi Wam, że ocena potrzeb wapnowania jest to wapnowanie wskazane. Tak? Następnie przechodzicie do drugiej tabelki, właśnie do tej, którą teraz widzicie, i jeżeli mamy wskazane, to idziemy do kolumny, gdzie wapnowanie jest wskazane i wybieramy glebę średnią. I mamy tutaj wartość 2,5. Jest to dawka wapna wyrażona w CaO na 1 hektar, czyli mamy 2,5 tony CaO na hektar, ale jeżeli mamy wapno z reaktywnością 50%, to musimy w tym przypadku dać 5 ton tego wapna. Cześć, z tej strony Jakub.